No to co, może jakiś hejcik? Masz tam jakiś hejt?
Grażyna, czy chcesz uczynić ten zaszczyt i przeczytać to?
Ależ oczywiście jest to miód na me uszy.
Ale musisz tak, wiesz, poetycko. Poetycko, Grażyna.
Adam Monika Durawa. Przestań w końcu kocopoły. Idź do roboty i się czymś zajmij poważnym. Ludzie tracą robotę, a ty chichrasz się, mordę wykręcasz jak głupia.
Mam się pierwszy odnieść do tego komentarza, Grażyna?
Odnieś się, mój ukochany.
O, pierona!
Dzień dobry, kochani, witamy was u Grażynki i Stacha w czterech kątach. Tak dobrze mówię?
Na kwadracie, Grażyna.
Na kwadracie, dobrze, lepiej to brzmi.
U Grażyny i Stacha na kwadracie.
Dokładnie, a jeszcze o kimś zapomniałeś.
W living roomie.
Zapomniałeś jeszcze o kimś, kto tam biega.
A, witam serdecznie. Stachu z tej strony oraz Lili, która nie chce wejść w kadr.
Ona jeszcze nie jest na to gotowa, może zaraz będzie.
Spokojnie, przyjdzie na to czas.
Słuchajcie, kochani, odpowiemy wam na wasze pytania, które zadaliście nam na Facebooku oraz na Instagramie, także bierzemy się za odpowiedzi.
Tak.
Dawaj. Ty od Facebook, ja Instagram. Pierwsza zaczynam. Uwaga! Tararararam! Krajewska Marta. Chipsy i wino, czy wino i chipsy?
<laughs>
Ja wybieram wino i chipsy, a ty? Możesz zamienić na piwo i chipsy.
Ja wybieram chipsy i wino.
Jak?
Chipsy i wino.
Dobrze. Idziemy dalej.
Z Facebooka. Marzena Przekota. Jaki masz przepis na takie pozytywne nastawienie i na dystans do głupoty i ludzi? Tylko prosiłabym o dokładny, bo ze mnie słaba kucharka i często coś spieprzę.
Ogólnie przepisem na to jest bycie sobą i nie przejmowanie się ludźmi, no bo spójrzcie na to w ten sposób, że żyjecie sobie, jesteście ludźmi, macie swoje życie i patrzycie na to, jak ktoś na was patrzy, no to jest bez sensu. No bo to od was zależy, jak będziecie żyć, a jeśli będziecie patrzeć na osoby, które na przykład piszą takie komentarze, niektóre, no wiadomo, z hejtem, no to po co się przejmować takimi ludźmi? Wiecie, wy ich nie znacie, oni was dobrze nie znają, więc trzeba mieć po prostu na to baczynie trzeba zawsze mieć.
Baczynie.
Piesek jest niezdecydowany, dobrze.
Niereformowalny jest nasz piesek.
Jedziemy dalej.
Następne pytanie, Grażyna.
Zalety Grażynki i zalety starego.
Ukochanego, zapomniałeś dodać. Zapomniałeś dodać, Grażyna.
Oczywiście. Najpierw są zalety, ty poczekaj, co będzie dalej.
No właśnie.
Proszę, moja zaleta.
Grażyna, twoja zaleta? Jesteś piękną, niesamowicie jedwabną osobą.
Jedwabno. Dobrze.
Tak mi teraz przyszło do głowy, Grażyna.
Zaletą starego ukochanego jest szczerość i też takie pozytywne nastawienie do życia.
Teraz tutaj jest pytanie też o wady. Tutaj od razu drugie pytanie zadam, bo to jakby się podpina się pod te zalety.
Aha, to się łączy oczywiście, tak?
Teraz uwaga!
Łączy się. Świetnie, Grażynka.
Wady ukochanego starego i wady Grażyny.
Stary nie ma wad, po pierwsze, bo jest facetem. Więc nie wiem, co tu będziesz wymieniać.
Stary ukochany ma wadę jedną.
Słucham. No, słucham.
I znaczy, czy to można zaczepić o wadę?
No, słucham.
Że jesteś taki bardzo nieraz dokładny, za dokładny, taki...
No, to nie jest wada.
No tak nieraz jest taką. Nieraz trzeba być spontanicznym, prawda? I na spontanie wszystko.
Ja jestem napięty jak plandeka na żuku.
No i teraz moje wady.
Grażyna, nie masz wad. Jesteś idealną kobietą. Takiej szukałem przez całe życie.
Dziękuję ci, kochanie.
Moje serce będzie zawsze przy tobie.
Czy po tym filmie tak naprawdę powiesz mi, jaka jest moja wada?
Tak, oczywiście.
No super, dobrze.
Pytanie z Facebooka. Mariola Matuszak. Bardzo jestem ciekawa, co nowego u sąsiadeczek, Marzenki, Mariolki między innymi.
No Marzenka i Mariolka przygotowują się do świąt, zakupy świąteczne robią, prezenty zamawiają, DHL podjeżdża, ciągle InPost, także InPost do paczkomatu śmiga, Mariolka widziałam ostatnio, tak, tak.
Mhm. Tak. No, a Dareczek już mi się pytał, jak światełka zawiesić na choince.
A Dareczek?
Na zewnątrz.
Dareczek, ciekawe jak...
Listopad mamy.
A, już będzie, już będą im się, już dom będzie cały się świecił.
A on już ino... A im już będzie... A na mnie, Grażyna.
Już na pokaz.
A na mnie. No właśnie.
Właśnie.
Wszystko na pokaz.
Nam nie będzie się świecił.
Grażyna, nie mówiłem tego.
O, także już porozmawiamy po filmie, prawda? O lampeczkach. Także mówię wam, u sąsiadek jak zawsze ploteczki są.
O ja.
Pelargonie zdjęte.
No tak, no po już przymrozki w nocy.
No teraz tylko te lawendy stoją i po prostu, no wszystko jest w porządku, jak najlepszym.
Grażyna, trzeba dbać. Lawenda, no. No. A Dareczek jak zawsze w formie.
Tak, liście tam wszystkie ogarnięte ma na posesji.
No, no tak, tak. Dogadujemy się bardzo dobrze.
Także wszystko w porządku. Pytanie od Anna KR Anna. Kiedy ślub i czy planujecie dzieci?
Dzieci planujemy, Grażyna?
Tak, planujemy dzieci.
Siódemkę.
Tasiu, po prostu bądź poważny chwilę. Planujemy dzieci oczywiście, a ślub jest przeniesiony na następny rok, 16 lipca
Dobrze, to tylko piątkę. Czyli na ten rok.
2021.
Nie, na następny.
Nie, nie, tego nie wytniemy, Jasiu. Ale co ty jeszcze na mnie spojrzałeś z taką pogardą? Widzicie, to jest właśnie stary ukochany, proszę bardzo. Jeszcze będzie się kłócił, bo nie zrozumiałam tego, dlaczego ta pretensja w jego głosie taka wypłynęła. Dobrze, może jedziemy dalej z pytaniem z Facebooka. Czekajcie, bo teraz będzie pół godziny śmiania się i przytulasków z psem. Bardzo przepraszam, ale nagrywamy teraz wideo, a nie bawimy się z pieskiem. Pytanie z Facebooka.
Ach.
Czy jesteś gotowy?
Nie, nie jestem gotowy, bo Grażyna rozbawiłaś mnie poprzednim pytaniem.
Ja?
Dobrze. To będą dwa pytania, bo jedno będzie bardzo <laughs> krótkie. Ojeju.
Dobrze.
Janina Góral. Dorotko, uwielbiam twoje filmiki, pozdrawiam.
Dorotko?
Pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiam. Pozdrawiam, Dorota.
<laughs> Dobra, Renata Ceglarek. Jak poznałaś i gdzie swojego ukochanego i ile już ze sobą jesteście? Pasujecie do siebie, macie wspaniałe poczucie humoru, a ty, Grażynko, potrafisz być silna, nie dajesz się. To mi się podoba, zawsze potraficie mnie rozweselić. Życzę wam powodzenia, zdrówka, pozdrawiam was serdecznie. My ciebie też pozdrawiamy, Renatko.
Bardzo Ci dziękujemy za bardzo miłe słowa. Jak poznałam się z ukochanym starym, pracowałam kiedyś w Żabce tutaj na Minikowie, gdzie mieszkamy.
Dokładnie. Miśka.
I stary ukochany przyszedł na sportowo ubrany po dwa browary. Jo, ale mi się zrymowało.
Grażyna.
I tak zaiskrzyło, jak gdzie?
Biegałem wtedy. Jeszcze wtedy biegałem.
Do sklepu po piwo. <laughs> Woohoo!
Dokładnie.
I ja byłam panią kasjerką i po prostu jak na niego spojrzałam, to od razu coś zaiskrzyło. Choć myślałam, że jest to facet, który ma żonę i dzieci. Nie wiem dlaczego, ale takie zdawał 6 lat.
A ile, Grażyna, ze sobą już jesteśmy? No? No właśnie. 6 lat.
Dobrze. I teraz kolejne pytanie z Instagrama. Dudzia06. Kto robi kawę rano?
<laughs>
Stary ukochanej to taką najlepszą. Od kiedy mamy kawomat, kawa smakuje na jej
Kawę robi ten, kto rano wstaje. A że Grażyna śpi sobie na przykład do 12, do 14.
Kto rano wstaje, ten się nie wysypia. A jasne, nie śpię tak, kochani. Sami widzicie nieraz na relacjach, że nie wstaję o tej godzinie, o której mówi stary ukochany. Dobrze, i zadam więcej pytań, bo to jest jeden komentarz.
Dobrze, Grażyna, dawaj.
Przepraszam. Jaki jest ulubiony słodycz Grażynki? Ulubionym słodyczem Grażynki jest czekolada. Kolata.
Szokolatę. O szoko, szoko, szoko.
Czekolada.
O szoko, szoko.
Kolejne pytanie. Czego za nic w świecie nie założy stary? Sandałów i skarpetek?
Nie, chyba stringów prędzej.
Stringów?
<laughs> Sandały i skarpetki to nie jest taka
Stringów, no dobrze. No i tutaj pytanie do tego, o czym przed chwilą rozmawialiśmy.
wstydliwa sprawa, nie jest.
Lili, czy możesz nie jeść ziemi z kwiata? Bardzo Ci dziękuję. Kto lubi dłużej pospać? Oczywiście, że stary ukochany. <laughs>
<laughs> Lubi dłużej.
Aha, to ja! <laughs> Ja. Oczywiście. Dobrze, kto pierwszy się zakochał? Umiesz odpowiedzieć na to pytanie? Bo ja nie.
Grażyna, ja wiem. Pierwsza zakochałaś się ty, ale ja pierwszy wyznałem miłość.
Chyba ty powiedziałeś pierwszy. Nie, wcale nie, bo ja byłam wtedy tak bardzo zdystansowana do mężczyzn.
Jaka? No jaka byłaś, no? No mężczyzn.
Tak. Dobrze. Wymarzona kolacja to?
Samemu?
Nie, <laughs> sam.
Przed telewizorem z pizzą i browarem.
I meczyk.
I meczyk. Nie no, tak na serio.
Nie, a tak na serio?
Ja mam taką wizualizację.
No, zapraszam, Grażyna.
Nawet dwie. Dobrze, pierwszą zwizualizowaną kolacją, jaką sobie wyobrażam, jest kolacja na przykład w górach, jak jest taka wiosna i siedzimy w jakiejś fajnej chatce, takiej góralskiej, z dużym balkonem albo tarasem, z widokiem na góry, ze świeczuszkami i fajną muzyką taką góralską.
Mhm.
I drugie to jest jakieś ciepłe kraje z prosecco, z truskawkami nad oceanem.
No widzicie?
A ty? Ty nie masz. Czy masz?
Ja już powiedziałem wcześniej.
Aha. <laughs> Uwaga! Moje ulubione. Kto jest pierwszy gotowy do wyjścia? Ja! On to jest po prostu, tak jak wam mówiłam wcześniej, to jest, można to podpiąć pod wady, że on jest strasznie dokładny i grzebie się jak baba. Mówią, że baba się grzebie, a to proszę bardzo.
Nie udzielę odpowiedzi na to pytanie, ponieważ nikt mi nie uwierzy. Tylko męska część, która będzie nas oglądać, wie, że zawsze facet pierwszy wychodzi.
Mhm, tak. Dobrze.
Także tego.
Dobrze, dobrze. Teraz kolejne.
Kontynuujmy.
Co najlepiej poprawia Grażynce nastrój w zły dzień? Szokolada. O szoko, szoko, szokolada.
Oszoko, szoko.
O szoko, szoko.
Oszoko, szoko. Jolanta Sobczak. Jak to się zaczęło? Pomysł na Grażynkę i Stacha. Jesteście super, pozdrawiam.
To znaczy, że zaczęło się...
My też pozdrawiamy?
Słucham?
My też pozdrawiamy.
Pozdrawiam oczywiście bardzo serdecznie.
Jolantkę, oczywiście.
Zaczęło się to tak, że Grażynka sama nagrywała na początku. Nagrywała na prywatnym swoim profilu na Facebooku. I moja koleżanka powiedziała, że bardzo fajnie to wychodzi i może warto założyć prywatny profil. No i wymyśliliśmy nazwę, a było ich kilka. I tak to wszystko się zaczęło. Zaczęło was być coraz więcej i potem dokoptował się stary ukochany, bo on chce być gwiazdą i ma parcie na szkło.
I ludzi fantazją.
Dobrze, możesz jeszcze jedno przeczytać.
Dobra, to szybko jeszcze jedno pytanko czytam.
Dobrze, dobrze.
Sara Urbańczyk. Grażyna, jak twoje zdrówko po kolizji?
Bardzo dobrze. Mam...
Grażyna, może tutaj opowiesz, jak to się stało wszystko?
Właśnie, bo Grażynka jechała swoją zieloną strzałą, Golfem GTI. Ile koni ma nasz Golf?
Niespełna 80.
Tak naprawdę?
No teraz może mniej, bo to jest SD, a nie GTI.
No cicho, no! <laughs> Płam, płam, płam. Tak się umiesz bawić. Dobrze, i chodzi o to, że pan, który jechał za mną, wjechał mi w tył i było takie wielkie bang! I Grażyna tak zrobiła
No i jeszcze dodaj, że uderzyłaś w auto przed sobą.
auto przede mną, gdzieś w punto. Uderzył mi w tył samochodu i ja tak się uderzyłam o poduchę tutaj tylnią, o zagłówek.
No i miałam bardzo taki, no dosyć duży w ogóle ból szyi i kręgosłup do dzisiaj mnie trochę boli, także no.
Leciutki szok dostałeś. No.
Ale trzymam się! Jest dobrze, golf też jest w miarę dobrym stanie.
Tak, bo kontynuacja tego pytania. Dobrze i mam nadzieję, że nie będzie dużo naprawy przy golfiku, więc...
Nie, nie ma dużo. Golf jest ze stali i naprawdę jest niezastąpiony.
Tak.
Pomimo tego, że jest to SDI. Dobrze, to teraz ja?
Tak, Grażyna, Insta.
Ilona Szymczak. Gdzie miała miejsce wasza pierwsza randka? No tak jak mówiliśmy przed chwilą, stary ukochany przyjechał po mnie zielonym punto i zabrał mnie na kręgle do Kinepolis. Chyba razem podjęliśmy to wtedy.
Nie na kręgle, tylko na bilarda.
Na bilard, przepraszam.
Tak, pamięta Grażyna. Tak, pamięta.
Wybacz. <laughs> Tak.
Ciekawe, z kim byłaś na kręglach niedawno.
O, możliwe.
Ciekawe.
Nie byłam, bo przecież jest wszystko zamknięte.
O!
Hejter?
Nie.
U?
Katarzyna Woźniczka.
Mhm.
Skoro Stachu obszedł jezioro, to jezioro zostało przez Stacha.
Obesznięte. <laughs> Obszedł?
No. Skoro Stachu obszedł jezioro, to jezioro zostało przez Stacha.
A ty wiesz?
No, bo tu
Bo jest napisane.
Dorota Łuczkowska odpowiedziała na to pytanie w komentarzu. To jezioro zostało przez Stacha okrążone.
Kurczę, ale proste. O, a ja tak mówię okrążon, mówię. Dobra, i macie.
No dobre, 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 dobre. Lubimy takie żarciki.
Tak, lubimy.
Chcielibyśmy, żebyście więcej takich pisali. Grażyna, twoja kolej.
Tak. Kolejne pytanie. Mama 42117. Kto bardziej czeka na święta? Ja. Na pewno.
No, Grażyna uwielbia święta.
Bo ja bardzo lubię. Ja lubię święta, lubię wieszać wszędzie lampki, lubię stroić choinkę, lubię siedzieć w kuchni.
Tak.
Oczywiście jeśli mamy na to czas, no to każdy chyba lubi. Także chyba ja najbardziej czekam.
Tak.
A co mi kupisz?
Grażyna, chciałaś niespodziankę, to ci nie mogę powiedzieć.
Na święta? Dobrze.
No, dobra.
Teraz ty.
Jarosław Gołębiowski. Czy byliście w Warszawie? Czy wy też macie w nosie kto i skąd?
Znaczy w Warszawie byliśmy nawet, teraz w sobotę będziemy też w Warszawie i pod Warszawą.
Byliśmy. Niejednokrotnie byliśmy w Warszawie.
I no dla mnie nie ma.
I też mamy w nosie kto i skąd jest.
Skąd jest? Człowiek to człowiek.
Wszyscy jesteśmy Polakami, musimy się wspierać w tych trudnych czasach koronawirusa i walki z naszymi politykami.
Tak, wszyscy jesteśmy ludźmi, to po pierwsze. Z pandemią
Stop it. Get some help.
COVID-19. My wszystkich ludzi kochamy i naprawdę każdy człowiek ma coś w sobie i każdy człowiek jest dobry.
Czuję się jak prezydent na tym fotelu, Grażyna. Myślisz, że
Ja jak prezydentówna. Czy chcecie, aby Grażyna ze starym kochanym została prezydentem i prezydentem i prezydentką?
Grażyna i Stachu na prezydentów? Nie, nie ma prezydentów.
Pani prezydent?
Nie.
Prezydentka. No, a jak ja będę, to będzie prezydentka.
Jest... Aha, prezydentka, dobrze, dobrze.
Prezydentka Grażynka.
Ja będę...
Dobrze, dosyć tych politycznych bzdur. Teraz Instagram. MG Lux Lublin. Oglądacie razem filmy? Bo mój to w połowie usypia. Oglądamy razem filmy i powiem wam, że jest różnie, bo...
Oczywiście, że oglądamy razem filmy.
Co tam by... <laughs> Jest, ja przed chwilą usłyszałam... Dobrze, i wracając, różnie to jest. Raz on usypia, raz ja usypiam. W połowie.
Się.
Się? W połowie.
Usypia się.
Teraz ty.
No oczywiście ja potem się budzę i oglądam go do końca, jak Grażyna zaśnie, to jest oczywiste, nie?
Anna KR Anna. Gdzie Grażyna jeździ na zakupy, jak IKEA zamknięta? Jak to gdzie? Do Biedronki. I do Lidla. I do lumpków.
No i stary mój no gacie i skarpetki w Biedronce kupuje, to wiecie jakie to są.
I... Nie, nie kupiłam ci nigdy tam skarpet ani gaci.
No, tak to jest.
Ty sam sobie kupujesz gacie w H&M zresztą. Ma będziemy mówić, gdzie kupujemy swoją bieliznę? Proszę.
Co? No ja w H&M-ie.
No.
I co?
Dobrze, kochani. I jeszcze gdzie? Jeszcze lubię jeździć po lumpeksach.
A ty gdzie kupujesz? Bieliznę? Ty nie kupujesz, bo nie nosisz. <laughs>
O! O, wygrałam. Ale ma dzisiaj. I jeździmy jeszcze gdzie?
No, do Leroy Merlin lubimy tam spodnie kupić czasem.
Kik nieraz jest też otwarty Pepco, jak nie jest w galeriach. Także są jeszcze możliwości.
Nie no, tak naprawdę dużo przez internet kupujemy w dzisiejszej dobie koronawirusa.
Tak.
No kupujemy głównie przez internet.
Dokładnie tak.
Kolejne pytanie z Facebooka. Nikodem Gładkowski.
Mhm.
Uwaga, czytam pytanie. No więc, ile ten twój stary ukochany jeszcze z tobą wytrzyma?
Ale co to za pytanie? Tyle, ile będzie chciał.
No właśnie.
No ile wytrzymasz?
No nie wiem.
Policz.
No nie wiem, do ślubu jeszcze pół roku.
Na paluszkach. No.
Przed ślubem mam jeszcze dużo czasu, żeby się zastanowić. A jak już podejmę tę złą decyzję,
Mhm. No już masz przerąbane i musisz żyć.
no to potem co? Będzie trzeba znaleźć sobie nową, młodszą.
No, jakieś takie 2 lata, może 3, nie?
No jakieś 3 lata góra.
No dobra, okej.
No spoko. Zgadzasz się?
No.
Okej. Anna Czerwińska. Jakie macie marzenia na dalsze życie w przyszłości?
Ja na pewno chcę rozwijać się jako fotograf, rozwijać kanał na Grażynce. Chciałabym spełnić nasze marzenia związane z domem oraz z naszą podróżą poślubną do Chorwacji busem.
Dokładnie. A ja co? Na pewno chcemy rozwijać kanał Grażynki.
Mhm.
No teraz staramy się, żeby to było bardziej regularnie, ale to też nie zawsze wychodzi. No a co drugiego? No Grażyna,
No co, jeśli chodzi o twoją osobę, może coś.
no jeśli chodzi o moją osobę.
Coś powiedz więcej, Tasiu.
W tym roku miałem marzenie, w tym roku, co teraz się kończy, jechać do Anglii na mecz Ligi Angielskiej.
Chelsea.
Chelsea, ale no niestety koronawirus nam na to nie pozwolił, więc może uda mi się to w następnym roku.
Chelsea, Chelsea. No i fajnie.
Tak, Grażyna?
Czyli następny rok zapowiada się bardzo ciekawie.
Dokładnie.
Ale chcesz jechać ze mną czy z kumplem?
Grażyna z drewnem do lasu.
Chyba nie ze mną. Ha, ho, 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 ho.
No właśnie.
Jakiś hejcik, coś jest?
No to może zakończymy hejtem, Grażyna.
Oczywiście, bardzo chętnie.
Dobrze. Ty chcesz to przeczytać, czy ja? Może ty, Grażyna, przeczytaj to.
Ja lubię.
Przeczytaj to. Ponieważ hejt na nas działa kojąco.
Tak. To jest miód na me uszy. Adam, Monika Durawa. Przestań w końcu kocopoły. Idź do roboty i się czymś zajmij poważnym. Ludzie tracą robotę, a ty chichrasz się, mordę wykręcasz jak głupia.
Mam się pierwszy odnieść do tego komentarza, Grażyna?
Odnieś się, mój ukochany.
Przykro mi, Adamie i Moniko, że tak odbieracie nasze filmy. Próbujemy rozbawić ludzi, a dla was to jest niewygodna prawda. <laughs> Nie, no ale tak naprawdę, no...
Oj, się popłakałam, dobrze.
Kurczę, wiemy, że żyjemy w ciężkich czasach, że naprawdę ludzie tracą pracę i że jest ciężko.
A nam też nie jest łatwo, prawda?
Nam też nie jest łatwo, tak?
No.
Ale wylewanie jakichś swoich frustracji za to, że nagrywamy filmy i no nikomu nie robimy krzywdy w nich.
Chcemy tylko przekazywać pozytywną energię i dziękujemy tym, którzy to rozumieją i mają dystans do siebie.
No, jest przykre po prostu.
Tak jak my. Bo to jest podstawa.
Jest przykre po prostu, tak?
Ogólnie polecamy mieć dystans do siebie, bo to naprawdę pomaga w tym, aby być szczęśliwym, taka jest prawda. Dziękujemy Wam, kochani, że spędziliście z nami tę chwilę
Na naszym kwadracie Grażyny Stacha.
na kwadracie u Grażyny i Stacha. Miejmy nadzieję, że jeszcze takie filmy się powtórzą oczywiście i mamy dla Was taką propozycję. Może przedstawisz.
Dajcie znać w komentarzach, czy podoba wam się ten format, bo chcielibyśmy rozpocząć, jakby to Grażyna nazwać, różne formaty właśnie w salonie, na kwadracie u Grażyny i Stacha.
Różne takie formaty, nie można, bo... Tak, i chcielibyśmy ogólnie, żebyście też zaproponowali coś, co jakby, żebyście wy zaproponowali nam, czego od nas oczekujecie, jakich filmów, czy więcej vlogów, czy pokazania naszego mieszkania, czy pokazania więcej z tego, jak na przykład gdzieś jedziemy.
Czy może podesłalibyście filmy, które chcielibyście, żebyśmy dla was skomentowali, tak?
Żebyśmy komentowali. Tak, to też jest fajne, jakieś, nie wiem, śmieszne filmiki.
To są bardzo fajne opcje. Grażyna boi się horrorów.
Także nic nie przysyłajcie takiego strasznego.
Może obejrzymy horror z Grażyną i nagramy to.
Nie, no całe nie, bo to będzie trwało prawie 2 godziny. Także kochani, będziemy Wam wdzięczni za pisanie w komentarzach propozycji od Was dla nas, co możemy dla Was nagrywać na YouTubie. I oczywiście subskrybujcie nasz kanał ZGrażynkąPrzezŻycie i zostawiajcie lajeczki, bo to nas motywuje.
Łapki, łapki w górę. Tak jest.
Także trzymajcie się w tych trudnych czasach i życzymy Wam dużo zdrówka.